Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na nowym komentarzu politologicznym. Dzisiaj troszeczkę nowy wystrój, eksperymentuję z nowym studiem. Tradycyjnie oczywiście polecam Państwu moją nową książkę Papieże, Cesarze i Królowie, średniowieczna geneza naszej polityki. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie tak zwany nuclear sharing, czyli udostępnienie przez Stany Zjednoczone, ewentualne udostępnienie przez Stany Zjednoczone broni atomowej Polsce. Pomysł tego nagrania zrodził się stąd, że z takim pomysłem wyszedł ostatnio prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki w czasie swojej ostatniej wizyty w Stanach Zjednoczonych, teraz przy okazji pobytu w siedzibie O N Z-u. I prezydent Karol Nawrocki stwierdził, że program Nuclear Sharing, czyli bazowania na terenie Rzeczypospolitej Polskiej amerykańskiej broni jądrowej, zwiększyłoby znacząco bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. Powiem szczerze, jestem dosyć sceptyczny co do tego, czy takie rozwiązanie rzeczywiście zwiększyłoby bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. Dlaczego? Dlatego, że pomysł cały zrodził się z przekonania, że w razie ataku konwencjonalnego, czyli za pomocą czołgów, lotnictwa, systemów rakietowych, ale bez jakichś tam, prawda, głowic bojowych typu A B C, czyli atomowych, biologicznych czy chemicznych, to w razie, w razie takiego konfliktu, no to Federacja Rosyjska z pewnością dwa razy by się zastanowiła, czy wejść w konflikt konwencjonalny z państwem, na którego terenie składowana jest amerykańska broń atomowa. Oczywiście nie tylko składowana razem z wyrzutniami, rakietami, prawda, czyli, czyli byłoby to państwo, na któ-, na, z którego Stany Zjednoczone mogłyby, gdyby oczywiście chciały, wystrzelić swoje pociski atomowe w kierunku Federacji Rosyjskiej. Powiem szczerze, jest to pomysł, który z pewnością jest adekwatny i dobry w sytuacji, w której rzeczywiście groziłby nam konflikt militarny o charakterze konwencjonalnym. Dlaczego? Dlatego, że no, historia pokazuje, że niechętnie się toczy konflikty z państwami, które posiadają broń atomową. W historii do tej pory zdarzył się raz taki konflikt pomiędzy dwoma państwami posiadającymi broń nuklearną, to znaczy pomiędzy Pakistanem i Indiami, tam kilka konfliktów było, ale za każdym razem kończyły się one przy rwetesie całego świata, który obydwie strony uspokajał, obawiając się, że konflikt konflikt o charakterze militarnym, konwencjonalnym może się przekształcić łatwo w konflikt nuklearny. To samo zresztą mieliśmy nawet w tym roku, prawda, w czasie takiego małego przygranicznego konfliktu indyjsko-pakistańskiego. I stąd jest pomysł Karola Nawrockiego i jego otoczenia, żeby podobną broń Amerykanie składowali, oczywiście w ramach NATO, na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Prawdopodobnie domyślam się, że pomysł ma swoje źródło w podobnym inicjatywie, z którą wystąpili Rosjanie razem z Białorusią, czyli prezydent Władimir Putin z prezydentem Aleksandrem Łukaszenką, w wyniku której od pewnego czasu na terenie Białorusi stacjonują nie tylko rosyjskie wojska, ale również rosyjska broń nuklearna. Także Białoruś uczestniczy w programie Nuclear Sharing Federacji Rosyjskiej. Są, jak mawiał Lech Wałęsa, plusy dodatnie i plusy ujemne takiego rozwiązania. Plusem dodatnim z pewnością jest rzeczywiście no to dwa czy trzy razy zastanowienie się, czy należy wchodzić w konflikt z państwem, na którego terytorium jest amerykańska broń nuklearna. I jest to, bym powiedział, no, pomysł na, tak, tak to rozumiem, na odstraszanie Rosji w, przed, nie wiem, wtargnięciem dronów, prawda, czy wtargnięciem rosyjskich samolotów gdzieś tam z terytorium Kaliningradu, zwanego po polsku Królewcem ostatnio, w naszą przestrzeń powietrzną. Tak, no ale powiedzmy sobie szczerze, też nie wyobrażam sobie, żeby na przykład z powodu wtargnięcia, nie wiem, dziesięciu dronów, tak zwanych ruskich, czyli z Rusi przybyłych, jak ja to mówię, żeby z tego powodu na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone wystrzeliły głowice nuklearne stacjonujące na terenie Rzeczypospolitej. Podobnie nie spodziewam się, że stałoby się to w takim momencie, gdyby na przykład, nie wiem, dwa migi rosyjskie przekroczyły na siedemnaście sekund granicę Rzeczypospolitej Polskiej, gdzieś tam, nie wiem, wtargnęły na, na, na jeden kilometr. Także nie przesadzajmy. To jest oczywiście system odstraszający przed konfliktem o charakterze konwencjonalnym. Ale jest tutaj punkt kolejny, a mianowicie ewentualny konflikt konwencjonalny pomiędzy Federacją Rosyjską a NATO ma jedną wadę z punktu widzenia programu Nuclear Sharing. Jaka jest to wada? A mianowicie państwa które posiadają broń nuklearną, w czasie wojny nuklearnej są naturalnymi pierwszymi celami uderzeń. Jest to rzecz absolutnie oczywista, dlatego że dowódcy strony przeciwnej chcą przede wszystkim przy pomocy swoich pierwszych uderzeń nuklearnych nie niszczyć miasta i wielkie armie, tylko chcą zneutralizować państwa, ich centra dowódcze, bazy, w których magazynowane są pociski nuklearne, po to, żeby druga strona nie mogła ich sama wystrzelić. I tutaj jest podstawowy problem. Otóż, jeżeli na terytorium Rzeczypospolitej będą znajdować się amerykańskie głowice nuklearne razem z amerykańskimi systemami rakietowymi do ich wystrzeliwania, to oznacza to, że terytorium Rzeczypospolitej Polskiej staje się pierwszym i najbardziej naturalnym